Witam, witam, tutaj ja i dzisiaj będziemy grali w Garry's Mod Horror Map, ze mną jest bot Wiesław.
Witam serdecznie.
No. No. I gramy sobie na mapie. Jaka to była mapa? H R Hell's Prison?
Hell's Prison.
No. No, Hell's Prison jakiegoś Hanu Korwala. No i dobra, story, to pan czyta.
Nie znam angielskiego. <laughs>
Dobra. pięć lat po incydencie, który wydarzył się w Hell's Resort, E, docinki o nawiedzonym domu się rozeszły.
Nie no.
Zły mafiozo spalił cały motel, myśląc, że to zatrzyma zło. Ale to nie było ta sprawa. Czy nie wiem, jak to przetłumaczyć. I grupa młodych studentów, czyli my, weszliśmy do starego opuszczonego więzienia, który... To byłeś ty?
Co?
Jaką drabinę słyszałem. Weszła do e, e, prawie spalonego resortu. Drzwi za- zamknęły się za nami i teraz musimy uciec stąd.
Okej, interesująca historia.
Dobra.
O, już jakieś dźwięki.
Trzeba jakieś dziwne słyszę. No i uwaga, no mapa zawiera jumpscare.
Jumpscary mówisz. No to ja może wyjdę, bo się boję. <laughs>
Dobra, to co, gramy.
No jak? O.
Kurde.
Wyłącz na chwilę latarkę, zobacz jaki to jest fajny klimacik.
I na miniaturkę, cyk.
Panie.
Dobra, mamy A, jakiś Y, E, G, cztery i U.
Są nazwy więź, cel. Oczywiście zgaduję. Oczywiście to jest zamknięte. Śmierć czeka za drzwiami.
A, ja chyba nawet wiem, o co chodzi. Tak?
Chodź pan tu, tutaj jest tego. Śmierć czeka za drzwiami. Nie pozwól otworzyć tych drzwi, coś takiego. Nie, nie pozwól ich otworzyć.
Nie pozwolę mi ich otworzyć, no. O, kod jest tutaj.
Kod is dwa sześć cztery jeden. Aha.
Aha, dobra, rozumiem.
A, literki.
Czekaj, rozumiem. Tu jest dwa.
No.
To E. Pierwsze E dawaj. To idź to.
Dobra. To ty będziesz mi mówił.
Tak.
Mamę.
sześć, G. cztery, cztery, cztery. Ten, pięć, kurde. Gdzie jest cztery? A tutaj. E, Y.
Y już. No.
No i jedynka to A.
Okej. Okej.
No i okej. O.
Źle.
Tak źle.
To źle podałeś.
To czekaj jeszcze raz.
Czekaj, patrz.
Dwójka.
Jedynka to jest ta cela. To jest jedynka.
No tak.
Tu jest czwórka. Y. dwa, sześć, cztery, jeden. Czwórka, gdzie jest czwórka?
Tu jest czwórka.
Tu. Y. A sześć? sześć ma jaki numerek?
Sześć ma numer cztery.
No nie ma cztery, to jest... Aha, ja widzę, to jest H. Niedokończone H.
To jest H? Dobra.
Ta, zobacz, jak niedokończone jest.
Dobra, to źle podałem, okej. To tak jeszcze raz.
Powtórz.
Dwa to jest E. sześć, sześć to jest H. cztery. cztery to jest Y. No jeden to jest A. O!
O! Poszło.
Dobra, działa. W tej mapie w ogóle nie można sprintować, nie?
Znaczy nie widzę. Poszło.
Tam nas ktoś obserwuje.
Klikam. O. Leave now. It hungers.
Ale co?
Coś, o!
O!
Coś klikłem. To.
A ja może wezmę shotguna?
To jest. Też. Co jest?
Okej.
Wow.
Tego się nie spodziewałem.
Tam jest? I'm watching. To patrzy.
Dobra, chodź.
Leć pan.
O, amunicja. Jezu!
Co jest? Gdzie ty znikłeś?
Jumpscare'a miałem.
O, czemu? Jak ty tu się pojawiłeś?
E, miałem jumpscare'a.
Aha.
Ja pierdolę. Oho.
Słyszę headcraba.
Okej, zamknięte. O!
Aha.
E, nie siedź e, na zewnątrz, oni przyjdą.
Okej. O. Było coś jednak.
Dobrze pan mówi. Ile pan ma H P? Pan ma mniej H P, to może pan sobie wziąć apteczkę.
No. Teraz zgarnę. Weź sobie trochę ammo do shotguna.
Ehm, to mi się nie podoba.
O! Czekaj, nie, nie, nie. Pomyślmy, pomyślmy. Inne drogi. Czekaj, może to się da rozwalić.
Nie.
Kurwa. <laughs> Mamy przejebane.
No, właśnie mamy.
No dobra. O Jezus. No, Slender bardzo.
Co to jest?
U co?
A to pszczoły.
What the fuck?
Radio. Mamy klucz.
Dobra. Kluczyk. Ej, broń. Wziąłem. Zombie!
Ej, biją mnie. Kurde.
To jest, jeszcze.
Dobra. Mamy klucz.
Wow. Faktycznie przyszli.
No, dobra. To, to chyba się wracałem, bo tam były drzwi jedne zamknięte, nie?
No tak, tam coś było. Strzelba w gotowości w sumie. Tylko skąd oni przyszli?
Nie wiem, pojawili się. O. E! Nie podoba mi się to.
<laughs> No dobra, jolo. To, czekaj, czekaj. Co to, co, co, co?
Jak się zesrałem.
Światełko. Światełko.
Może to dusza.
Poza tym. Rusza. Rusza, co to robi? O! Ty, dawaj.
Ty, to rozwaliło nam to. E, labirynt.
Nie. Coś, co tu jest? O, granaty! Granaty bier.
O, mam granatę.
Ty, to easter egg był jakiś. Smaczek bardziej.
No to wracamy się tam.
No dobra. No niestety, no, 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 no.
Kleiner soda.
To jest zły pomysł. Czekaj, przycisk.
O.
O, światełko. Zajebiście. Dobra.
Jezu! Żyjesz tam?
O. Ja nie wiedziałem, że polskie linie P K P jeżdżą nawet tutaj.
Śmiesznie.
No dobra.
O, M P pięć.
Masz? Bier. Czekaj, czekaj, co tam było za oknem?
Pentagram.
A, nie. No, to nie, nie, to podziękuję. Tutaj, uuu. Będę zachłanny.
Ej, no, a dobra.
Będę zachłanny, biorę wszystko.
E, musisz to zniszczyć, zanim będzie za późno, żeby się wrócić. Ja zostawię zapasy.
A, to to zapasy to już znikły.
No.
Dobra. To może tu.
A!
Aha.
O!
Jelito.
I pentagram.
Okej. On nie żyje, to jest pewne. A tutaj?
Dobra, wchodzimy teraz do, dwie, do tego pomieszczenia z pentagramem.
To jest...
O!
Nie, ja bym pomyślał, panie, jeszcze nad tym. Czy to jest mądry pomysł? A dobra, jolo, wbijam.
Jezu!
Granatem!
A no granatem.
Granat! O kurwa, uciekaj. Poszło.
Mykaj to!
Coś tam ciachłem. Dobra. O, są. Wow. Jeszcze żyje, uważaj.
Wszyscy?
Wszystko?
Wszyscy.
Serio? My walczyliśmy o jakiś pałeczek?
Tak.
Jakąś pałkę elektryczną? Z taką armią?
Nie wiem.
To fajne zapasy.
Ale zgasło nam światło.
No smoking, pamiętaj. Jak masz smoking, nie wchodź.
Nie mam smokingu. Mam kostium halloweenowy.
A to wchodzimy. Oho, kod.
Aha, kolejny.
A to już normalnie, cyferkowo, co tam jest? Oj, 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 nie. Chodź tutaj może pierw.
Rura.
Uff. Kurwa.
siedemdziesiąt jeden.
jeden, jeden, okej. Okay.
I to jest stąd.
A to jest tutaj, patrz. To jest tutaj.
No. Dobra.
Gaz się ulotnia stąd.
Aj, kurde, nie to. Ale patrz, siedemdziesiąt jeden jest minus, czyli musimy drugą część znaleźć kodu.
I watch. Okej.
Chyba.
To jest początek chyba.
No chyba ta.
Albo, albo końcówka, nie wiem.
Czuję twój strach, nakarm mnie.
Mów to panie z jakim akcentem.
Nie.
Czuję twój, twój, czuję twój strach, nakarm mnie. Tutaj? zero trzy.
zero trzy?
No.
Okej, tam nie wchodzę.
Dobra. Słuchaj, chodź tutaj. Ja tam wchodzę.
Okej.
O! I co? Nic.
Okay. Dobra.
A, nie, wyjdzie, nie wyjdziemy. Wyduwa.
Ja pier... No i gówno. Ej, to żeś narobił?
Ja nic nie wiem.
Dobra. siedem, jeden, zero, trzy.
Ty kurde, te straciliśmy. Femy.
Źle.
To nie wiem. Chodź dalej, bo to też jakieś drzwi są.
O, może to nie jest zero, czekaj. Nie, to jest zero.
Zero. Chodź dalej, są kolejne drzwi. Nie.
<laughs> Schody.
Nie.
S C P. Nie, ja tam nie idę.
Nie, nie. Gorzej, gorzej. Widzisz tą wodę?
To jest woda?
Poczekaj, skraszowało mnie.
Tak, to jest woda. Dobra, jesteśmy po małych komplikacjach. Dobra. No to kontynuujemy.
<laughs> Panie. Dobra, wracając. Tutaj mamy piwnicę. To co jest?
Ty, laga mam. Ehm. O, jesteśmy po małych komplikacjach, ogólnie to. Kody musieliśmy pisać źle tam, bo tutaj jak idziemy, tu, to ta piwnica nas crashuje i no. Nawet możecie sami zobaczyć.
Oby nie było więcej tych kraszy.
Tak. Stołówka.
Dobra, lecimy dalej.
Loki looks like this require red card, keycard.
O. Potrzebujemy czerwonej karty.
Czyli szukamy czerwonej karty.
Dobra. Cafe Bałtyk.
O, światło włączyłem.
O. Czekaj. No fajnie to wygląda. I tu jest otwarte. O, kibel.
Idziemy. O!
Eee, uważaj na te przeklęte e, korytarze. Ja idę w prawo, ty idź w lewo.
O cholera.
O.
Drzwi zamknięte.
Dobra.
Nam, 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 no.
Ehm.
Ktoś zżygał swoje jelita.
To bije.
Co? Jezu.
Straciłem pięć H P.
Dziwnie. Pentagramy.
Dobra, kolejne życie.
Kolejny pentagram. To jest. No bije faktycznie.
O, drabinę słyszałem.
Klucz.
Klucz.
Dobrze. To, to.
Uwaga!
Na tobą! Co to jest?
Manhack.
A jaką to ma teksturę dziwną. Widziałeś?
Tak.
Za tobą!
Ej no! Co to jest?
To, to jest tekstura jakaś inna na to.
Dobra, nie, ja idę.
Chodź, wybijamy to, panie.
Dobra, wszystkie chyba.
Pierdziela, jakie dziwactwo.
O. Ja biorę pepinkę, ty masz rewolwer, bo ty lubisz rewolwer.
Okej. Wiesz, co ci potrzebne.
Bierz, bierz co chcesz.
A. Wenty. Mm.
Garaż jakiś. O.
To. Coś tu żyje? Nie. Co jest? Coś się dobija.
Eee, tutaj.
Eee... Mnie na to oko.
A my to się da rozwalić. Nie.
Hmm, nie chcę, nie chcę mieć spotkania, to takie mocne jest.
Jest. Mamy chyba kartę, ale nie wiem.
O, dobra, to tędy.
O. Kuchni.
Jakieś tam.
Jezu.
O matko, zawał.
Poczekaj. Okej, tego się nie da rozwalić.
To wygląda jak ten. Wiesz co?
Jak znowu nam dusza to otworzy, nie?
No, no, no właśnie.
Ale nie wiem.
Zginąłem.
Odrodzisz się gdzieś.
Idę do ciebie.
Bij te poison.
No. E, to było dziwne. Mam kartę, mam kartę.
Dobra.
Kolej. Okej.
Zawał.
Okay. Dusza, dusza, dusza.
Dusza, dusza. O, tam leci. Tak. Co tu masz?
Granaty.
O, green, dobra. Tylko kurde, zabili mnie i ten rewolwer straciłem, cholerny.
Dobra. Trudno.
Tu niebieska potrzebna, tutaj idziemy.
A, tu są drzwi. Aha, zamknięte.
To, to drugie są.
Może pan pierwszy?
Dawaj, ja wchodzę. Dawaj. Jakiś szary jest.
A mogę wziąć.
Zamknięte.
Ej, tu coś jest.
Zostawmy tą kartę tutaj, niech ona tu leży. Poczekaj. Dla pewności podłóżmy ją sobie tutaj, żeby ona nie znikła. Tu i tak będziemy musieli się wrócić, bo tu jest niebieska karta.
Dobra, chodź tu. No to coś napisane. To jest napisane tak. Nie dotykaj moich dzieci, bo będę cię nawiedzał na zawsze.
O.
Jest wentylacja. Pan pierwszy, ja miałem ostatnio jumpscare'a.
Dobra, pierwszy. Nie chcę.
Idź.
Ja bardzo nie chcę.
Idź. O.
Będą, ej, są te, będą te chyba.
Tak.
Te wejścia są. Są!
Tak dole ich rozwalimy. Łomem je.
Padło.
Wszyscy. Okej, no to co? To jest Devour.
Devor? Nie wiem szczerze.
Coś tam z duszą jest.
Pożrę, pożrę. Ja pożrę twoją duszę, coś takiego.
Okej, mamy kolejną jelito. Wyjdziesz stąd żywy, spoko.
No. No, kiblem się.
My się wróciliśmy. O!
Ta. Nie. Niebieska karta, nie.
A to tutaj jest, zobacz.
Po co była ta szara?
Szara nie wiem. Ale ja ją wezmę. To ona się przydać może.
No dobra. Mamy dwa wejścia.
Uważaj, bo to, to jest podejrzane to, na, to pod tobą.
Wiem.
To tam odłożę.
Okej, to jest otwarte. Dwa te drzwi.
Chodź. Czekaj już. Nie, tam chodź pierwszy.
Dobra.
Koniec jest bliski.
Koniec jest bliski. Czas to zakończyć.
Czekaj. Tu. Chodźmy. Ej, jest szara karta.
Okej, dobra.
Idę po nią.
Ale czekaj, bo tu nie będą znowu wychodzić stąd? Będą.
To, to się dozbroimy, panie. Gdzie będą wychodzić?
Okej, tutaj jeszcze nie. Na przykład tutaj. Okej. O, rakietnica.
Ty, rakiety. Ho, hopie. Teraz mamy dobre uzbrojenie. Blokują mi te zwłoki.
U, ty, bo...
Te zwłoki, o, czekaj.
Co jest? Co jest? Ja w podłogę lecę.
Zwłoki tak blokują. Odsuń się. Wejdź, wejdź, spróbuj wejść.
Co jest? No.
Wow! To jest bugowane, tam trzeba unikać.
To masz życie.
Dobra.
Eee, jest jakaś Viscera?
<laughs> Ej, to jest jakiś tekst.
To jest twoja wina. Weszłeś do mojego domu. Spierdalaj. Nie chcę tego robić. Odejdź. Odejdź. Ty zabiłeś moje dzieci. Be...
Giniesz.
Umrzesz. A, okej.
Tu polecam parkury wszystkich lokacji. Robić wszystkich. O, właśnie. A to?
Dobra, chodź, mamy też drugą stronę.
Dobra. O Jezu, nie, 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 nie. To, to, to jest zło tam.
E, tu nie.
Nie, tam też nie, tam też nie. To nie. O! Mówiłem ci tam nie iść. Chociaż tu. Znowu te gówno.
O, znowu Viscera.
Ty wiesz co? To będzie chyba potrzebne, bo to się pojawia często.
No. Może to będzie klucz jakiś.
Nie wiem, dobra, chodź tam, gdzie ten jumpscare był.
Kibel. O, kolejny.
Kolejne, kolejne gówno. Czekaj, to? Coś, coś tu pisze.
Tu, tu, tu chyba, nie? Tu chyba.
Rzuć. Tu chyba.
Tak, musimy przynieść. Ile to jest?
Trzy części.
Trzy części. Dobra, to mamy trzy części.
Tutaj coś jest? Czekaj. Tu nic nie ma. No dawaj, ja jeszcze idę po tamtą. Gdzie tamta była?
E, ona była tam w tym biurze prezesa.
A, biorę, dobra, idę. O matko, trzeba znowu przez te się przebić.
Tak.
Nie udało mi się. A dobra, udało się.
To będzie boss fight?
Ty chyba. Masz? Dobra, udało mi się. Mapa ma małe niedopatrzenia, ale jest zarąbista na razie.
Tylko że tam piwnica crashuje. O!
Zniszcz serca.
I O P i otwórz drzwi piekła.
I od...
Wchodzimy.
No. Chodź. O kurwa. Co jest? U. U.
Eee.
Dobry boss fight. Dobra, idziemy. Tu, to przechodzi.
Ty, dobra, tutaj mamy chyba tych...
Te serce takie gówna masz niższe i takie są te.
Mówisz?
Ta, rozwalamy to.
No co?
Wytrzymałe strasznie.
Jak nie do ciebie?
No to dedówę mam. A nie, ominęło mnie. Zniszczyłem, zniszczyłem. To jest to. Goni mnie deduwa.
Jak to zniszczyć?
Jakie to jest, jakie to jest straszne. Nawalaj to łomem wszystkim.
Nie no. Okej, rozwaliłem.
Idzie do ciebie, uważaj.
Rozwaliłem.
Nie? Dobra, nice. Widzę kolejne.
Może do tyłu się cofnę.
Niszczę to kolejne.
Okej, poszedł dalej.
Obok mnie jest chyba kolejne.
Ta, jest.
E, będziesz, będziesz szło do nas. Nie, jeszcze nie idzie. Zniszczyłem. Pomagam ci.
Chyba idzie.
Chyba ta. O, nie.
O! Dobra, udało się.
Udało się, rozwaliliśmy wszystko. Czekaj, przeładuję sobie broń.
No to co?
Dobra.
Epic boss fight.
Klikamy. Faktycznie!
Muzyka jak z postala w ogóle.
W jajko strzelaj to coś.
Ten co ich łomem bije.
W Half-Life'ie tak robiłem.
I headcrab.
Chyba w te jajko strzelać to z tego czegoś.
No raczej. Odejdź ode mnie.
Zabiłem coś.
Masz, masz dwadzieścia H P.
Tak, ja wiem, że zdechnę, ale ja się zrespię chyba.
Dobra, zdechłem. Zrespiłem się, git.
Kurde.
O, zginęliśmy obydwaj.
Zdechłem, zdechłem. O!
To jest?
A!
O.
Wygraliśmy.
No to co? Zarąbista mapa.
Tak.
Jedyne mini błędy, ale jest dobra.
Spoko. Czyli Wiesław poleca.
Tak. Ale będzie. Well, to było na tyle z pierwszego odcinka.
Tak.
Żegnamy się.
Nara.